Cześć, witajcie. To już e, pie, w sumie o pierwszy w tym roku odcinek z Pet Simulator X. Dzisiaj sobie otworzymy kilka tych jajek, a ile będzie to zobaczymy. Mam nadzieję, że trafi się mi tutaj Rudolf, bo mam wielkie tutaj... O! Widzowie, ten odcinek się naprawdę dobrze zapowiada. Tylko mi się tutaj przypomniało, że ja powinienem sobie wziąć Super Lucky i Super Lucky się nie użył. I Ultra Lucky nie będę na razie go zużywał, bo mam go nawet wystarczająco mało. No Festival Elf to ja niedługo będę miał z Dark Matter. Z ciemną materią będę miał elfa, czyli najlepszego elfa grze, jakiego chyba się da zdobyć. No to się oczekuję, że chyba kolejnego zrobię, albo wam rozdam. Chociaż nie wiem, czy na pewno by... Czy będziecie... Na pewno by ktoś by chciał na przykład za darmo i to niedługo z tym live'em będzie. Dałem super lucky i ciągle się trafiłem elf. Rudolf! O tak! Ja na razie, ja chociaż chcę tego. Dzisiaj chociaż tego chcę, nowego peta. Bo jestem po prostu ciekawy, co się trafi. Ja chciałbym po prostu... To jest opening na nie wiem ilu jajek, ja już nie liczę, będę musiał, jak będę odcinek wrzucał, no to sobie przeliczyć. No nie, no nie ma, nie ma. Nie ma. Rudolf Legendary. Czekaj. Nie, nie, nie. Ja sobie tutaj ich wszystkich. O, widzowie. Gang słodziaków. Czekaj. Gang słodziaków, a ptfu. Gang Rudolfów. Tak. To jest gang Rudolfów. No same elfy mi się trafiają dzisiaj, widzowie. No, trochę słaby ten opening, aby nie było. Połączymy sobie możliwie na koniec odcinka te pety. Oczywiście też halloweenowe trzeba połączyć, ale też osobny odcinek. Miałem to zrobić w, pod koniec grudnia, ten, na początku grudnia miałem to zrobić. Więc X D! Sorry, się wydarłem. Nie w ogóle słychać? Słychać. Bym się wkurzył, jakby mnie nie było słychać, totalnie. Bym dostał takiej w nerwicy.
Właśnie chyba niektórzy, nie wiem czy zauważyliście, ale zacząłem klipować Elevena. Po prostu na początku ja lubiłem oglądać klipy Elevena, ale Eleven takie rzeczy teraz fa- O, Rudolf kolejny. E, ale takie fajne rzeczy ostatnio się dzieją na odcinkach Elevena, że szkoda tego nie sklipować. A że na YouTubie, nie wiem, widzę tego coraz mniej, a na TikToku coraz więcej. Tak, jestem, nie polecam TikToka, ale TikTok, ja w dwa tysiące dwudziestym dopiero oglądam TikToka. W TikToku widziałem, że po prostu jest bardzo dużo, dużo cringe'owego YouTube, e, cringe'owego kontentu. Teraz zauważyłem, że tego kontentu już nie ma cringe'owego. Czyli cringe, czyli o, kolejny Rudolf. Cringe'owego, czyli nieprzyjemnego do oglądania. Możliwe, że słyszycie muzykę z gry, bo ja mam po prostu słuchawki blisko mikrofonu. I tak, nie wiem, czy ktoś wie w ogóle, czy ja to już mówiłem. Mam mikrofon i słu... Oh my god! Oh my god! Rocky, North Pole. O kurde! Tylko to będzie słabo widać, ale słodziutki jest! On jest cute, uwi. Jakie to było cringe'owe, co teraz zrobiłem. Marudzę w TikToka, sam robię cringe rzeczy. Szybko. Może dlatego, że mam zapchane wszystkie... A. No cóż, widzowie, teraz teleportujemy się na Towna i tam se połączymy. Fluff i ty. A tutaj kolejne są. To przy okazji sobie tutaj zbierzemy. W ogóle ktoś zaczyna grać w Pet Simulator X. Kto ty jesteś? Polak mały. Kola, kola, V coś tam. Yy, uj wie, co to znaczyło. Dawaj, przyjmij, przyjmij, przyjmij. Yy, dajmy ci dwa pety. Magia świąt, widzowie. Magia świąt. Dajemy tak skromnie.
Okej, mogę powiedzieć tak, że mój pies się sklonował. Cat. Cat. O, ja go tak nazywałem, my father. Nie pytajcie dlaczego. Nie pytajcie. A tu jest bank. Okej, zapomniałem, że przesunęli złote pety. Oczywiście sobie łączy... Co to kurde było? Kto fajerwerki w taką porę? Która jest godzina w ogóle? Nie wiem. Około dwunasta. I fajerwerki wrzucać. Jezu, ludzie, wstydźcie się. Zwierzęta wystraszycie. Kij z tym, że dzisiaj mam Sylwestra. Obecnie jest drugiego stycznia. Hm, no. Albo to oglądacie kiedy indziej, a nie drugiego stycznia. A mam nadzieję chłopowi, co dałem te pety, będzie szczęśliwy teraz. Bo jeśli on okaże się, że za parę dni, że on nie będzie grał, to typa znajdę. Przyjdę go i wsadzę go do piekarnika. Jakby ktoś oglądał klipy z Elephant, to wiedziałby, o co chodzi. Okej, ostatni został, proszę. Okej, mogłem sobie teraz pomyślałem, że włączyć Ultra Lucky. Ej, gdzie są te pety? Jezu, już się przestraszyłem, że ich nie ma, nie? Otóż tak, widzowie. Lecimy dalej. To jest takie już pozbywanie się tych elfów, ale no. Jak to ładnie teraz wygląda. Widzicie? Bo mam takie złote elf. W ogóle oni to poprawili, bo kiedyś to była po prostu żółta tekstura. I każdy, na każdego peta to poprawi. Nie. Nie, dalej wygląda bez urazy. Czy tylko te zimowe, teraz nowe pety, czyli oni... Już was pochwaliłem, ale to odwołuję twórcowie. Ale zobaczymy, zobaczymy, bo tutaj od razu mamy y, opening i łączenie petów zimowych. Rudolf! Rudolf, jakaś muzyka uciekła, ucichła i co? Aha, okej. Wróciliśmy tylko po to, aby dowiedzieć się. Rudolfy możemy połączyć, widzowie. Rudolfy! Tak, ogłuchliście. Teraz. Wiem. Nie musicie dziękować. Kiedy próbujesz być śmieszny, ale ci nie wychodzi. Całe życie. Kill me, please. I kill me, please. Please. Łączenie Rudolfów. Łączenie Rudolfów. Ja pierdolę. Nie!
Powiedz, po, jakby co nic nie słyszeliście, bo ja naprawdę nie chciałem, mi się teraz wymskło. Proszę, nie hejtujcie w komentarzach. Proszę. To tak, podsumować z mojego całego openingu, pozbyłem się wszystkich Rudolfów. Ale miałem dużą szansę. Czekaj, bo ja muszę tutaj sobie zobaczyć, jaką ja miałem szansę wtedy. Miałem sześćdziesiąt trzy procent. Miałem trzydzieści siedem procent, że się nie uda. Jeszcze mam ultra lucky, mam super lucky. No widzowie, załamka po prostu. Nie. No cóż widzowie, musimy się z tym pogodzić. Nie wszystko w, w życiu wychodzi. Ja byłem Filszczer, a to był właśnie Pet Simulator X z... no. Aż mi się smutno, widzowie, zrobiło.